Pani Agnieszka Waszkiewicz, osoba, która została dzisiaj uhonorowana tytułem ambasadora powiatu zgierskiego i choreografem w kategorii 12.
10-12.
Jesteśmy na tanecznych Wiktoriach w Głownie, ale pani z Głownem jest związana i z Strykowem od ilu lat?
29. W przyszłym roku 30-lecie w Teatrze Muzycznym planujemy jubileusz.
29? Niech pani powie, była pani chyba na wszystkich tanecznych Wiktoriach, prawda?
Tak, byłam zdecydowanie na wszystkich. Dzisiaj przygotowałam 350 osób, począwszy od kategorii od 9 lat do najstarszych. Moje najstarsze tańcerki dzisiejsze, które będą tańczyły w najstarszej kategorii, mają po 26 lat i tańczą już 18 lat w zespole.
To pani dokładnie widzi, jak się chyba głównie tancerki, prawda, zmieniają, dojrzewają, wyjeżdżają, planują życie, czyli to jest właściwie, nie wiem, jesteście troszeczkę jak rodzina?
Tak, tak, zdecydowanie. Nawet Wigilię spędzamy razem. Zawsze jest jakiś tam czas dla siebie, wspólne wyjazdy na konkursy, na festiwale. W tym roku jedziemy do Hiszpanii, więc to jest bardzo, bardzo duży sukces dla zespołu.
Tam na scenie padło tak, że ktoś podejrzał, że pani się łezka wokół zakręciła jednak troszeczkę przy tym wyróżnieniu ambasador powiatu zgierskiego. Proszę powiedzieć, ta praca daje satysfakcję choreografa?
Ja uwielbiam pracę z dziećmi. Ja nie potrafię pracować z dorosłymi. Ja tylko i wyłącznie z dzieciakami, bo to jest szczere, to jest no takie pełnowartościowe dla mnie.
Robiła pani takie podsumowanie, ile dziewczyn, ile dzieciaków przewinęło się przez zajęcia pani?
Nie, nie robiłam i chyba tego się nie da policzyć. W Strykowie tak, tak, zdecydowanie.
Ale to będą w tysiące?
Tysiące. Najstarsze teraz przyprowadzają swoje dzieci do najmłodszych grup. Jest ich bardzo dużo, bardzo.
Czyli to już jest też pokoleniowo w zasadzie.
Pokoleniowo. Mhm.
A niech pani powie, a co jest taką największą satysfakcją choreografa? Ta nagroda? Dobrze wykonany taniec, ale niedoceniony? Co?
Największą chyba nagrodą jest wtedy, kiedy się wchodzi na salę i widzi się te dzieci uśmiechnięte i które przychodzą bardzo systematycznie i które chcą ze mną pracować. Chyba nic więcej nie jest ważniejsze.
Czyli nie nagroda?
Nie.
Nie.
Dla mnie nie.
Okej. A proszę powiedzieć, jakie macie plany, jeśli chodzi, bo Stryków i Głowno to są dwa zespoły, Agat i Gold.
Gold.
Jakie macie plany? Właśnie wyjazd do Hiszpanii, tak?
Tak, tak. W lipcu wyjeżdżamy do Hiszpanii na międzynarodowy konkurs taneczny.
I to jedzie która grupa?
Średnia grupa, no takie średnie z Agatu.
Z Agatu.
Mhm.
Mhm.
50 osób.
To będzie pierwszy wyjazd zagraniczny?
Nie, nie, to będzie trzeci już wyjazd zagraniczny. Byliśmy 2 lata temu w Chorwacji, we Włoszech i teraz Hiszpania.
Czyli światowo.
Tak, tak,
A przynajmniej europejsko. A niech pani powie jeszcze o Tanecznej Wiktorii, spytam, bo pani ma taką perspektywę z tych 21 lat, prawda?
tak.
Jak ten konkurs się zmieniał? On dzisiaj jest na takim poziomie, powiedzmy, że no, warto tu przyjechać i nie tylko wziąć udział, ale i posiedzieć na widowni, popatrzeć, co prezentują uczestnicy?
Tak. Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Teraz powstały szkoły tańca, które naprawdę świetnie pracują z dziećmi, z młodzieżą i trzeba brać wzór, bo to jest naprawdę kawał fajnej roboty. I tancerz i tak samo choreograf uczy się cały czas. To nie jest tak, że się zdobywa doświadczenie i już. Wydaje mi się, że szkolimy się z roku na rok i pracujemy i człowiek się uczy.
Proces ciągły.
Tak.
A jeszcze spytam o taką rzecz, jeśli chodzi o taneczne Wiktorie. Któraś nagroda w tych latach jakoś szczególnie pani zapadła w pamięci? Dla któregoś zespołu, dla któregoś układu? Nie?
Nie, wszystkie są ważne. Wszystkie są bardzo ważne i począwszy od pięciolatków, jak się cieszą i dostają misiaczka i do najstarszych, więc to jest zupełnie inny rodzaj pracy w każdej grupie.
Mhm.
Każdy jest dla mnie bardzo istotny.
Rozumiem. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.